Karty graficznej nic nie było pasty. Pasta była, rozlała się na boki, a, a tam jest tak wiesz, że w ogóle nie było. Tylko było wycięte i
Odwrotnie.
<clears throat> Widzę, patrzcie to. Biegałem sobie po mapie. Zobaczyłem jakiś domek, ktoś sobie zbudował tutaj ogień, tego teksturpaka macie widzowie na Discordzie. <laughs> Zaczarowany zakaz klepania się, <laughs> zaczarowany burdel, dobra, wchodzimy do burdelu. Ale piec! Bar!
Siemanko widzowie, z tej strony Rakowski i zapraszam dzisiaj na odcinek pod tytułem kurde, zaproszenie Shiroxa do burdelu. O kurde, jest Shirox, szybciej, szybciej przyszedł niż żebym się spodziewał. O kurwa, jest, o, o kurwa.
Kurde, wychlali wszystko żule jedne. Gwiazda YouTube'a, o, potańczymy sobie, o, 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 o. Ale tańczymy. <laughs>
No, już szuka, kurde, flaszek, pijuk jeden. O, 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 chyba kupił to. Kurwa, no, no youtuber, który no striptease zaprawia, no, o panie. Ło, kurde, może parę lajków wbije. O, idzie do kantorka. Też tam chyba szuka w magazynku.
Yo, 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 yo. Yo, yo, tutaj jeszcze jakiś pokój. O, ten se węgiel. PogChamp. <clears throat> Ciekawy, ciekawy, ciekawy to jest. Tu ryby jakieś. Tańczmy sobie jeszcze. Op, op. Dobra, fajny piecyk. Co to? Tajna diaksie.
O, idź tańczyć. Co żeś myślał? Musisz tu jeszcze parę subów jeszcze dla mnie wbić. Szybko, pan tańcz tu. O, panie, no. O, o, wypiął i tyle. Dobra, to już czas go trapować. No. Nie zatańczył, to trzeba go... Dobra, jest. Niech tam siedzi. Albo niech zaoferuje. Mm, tam, no. Niech zaoferuje. Ja... No, siedź tam, siedź tam, dobrze.
To ty jesteś.
Tak, to ja jestem. Skąd żeś to wiedział? No, stopowałem ci i tyle.
Co jest? Tam jest gość jakiś.
Ej, chłopie, zostałem strapowany przez kogoś.
Hmm.
To jest. Prim, ej, to ty jesteś! Czemu mnie strapowałeś?
To ja? Trapowałem cię, tak. Skrężyć na niego.
Wypuścisz mnie za coś?
Musisz zostawić, twoi widzowie muszą zostawić dwadzieścia lajków pod tym filmem.
Ale pod twoim filmem?
No pod, pod moim filmem i u ciebie jest pięćdziesiąt.
To ty, chłopie, nagrywasz na YouTube'a?
Tak, zaczynam.
O kurde, no to widzowie, musicie mu zostawić lajka, bo inaczej mnie nie wypuści, nie będę nagrywał już odcinków. No to co? Nie mam jak wyjść.
Szybciej nie, niż wy mu chyba zostawicie te lajki i
Aha. No nie wiem. Nie wycykam pereł, mogę próbować, ale nie wycykam.
pokój szczęścia.
Dobra, to co? dwadzieścia i pięćdziesiąt lajków. To wie, no, trudno.
Tak.